Moi drodzy, znajdujemy się na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. Obecnie trwa Pyrkon i zapraszam Was na krótki film z tego wydarzenia. Witamy gwiazdę wieczoru.
Witam.
Patryk, fani już na Ciebie patrzą.
Jestem pani.
Ja w ogóle się poczułam jak taki stalker, bo ty gadałeś z nim, a ja tak podeszłam z boku i ci kameruję tą maskę. On sobie pewnie powiedział, że jakaś przyszła, wiesz, creepy fanka.
Powinienem co, jakieś dźwięki brać?
Nie, ale chodzi o to, że wiesz, że tak podeszłam, ale ludzie nie muszą wiedzieć, że ja cię znam, nie? Ustaliliśmy tak, że 2-3 godziny i Patryk idzie się przebrać za normalnego człowieka, żebyśmy sobie mogli, bo tutaj na przykład jest taki gigantyczny, w ogóle ja wam się nie pokazałam. Jest tutaj taki gigantyczny, dmuchany jakby zamek, taki bardziej tor przeszkód, że nie wiecie jak zamek taki do skakania, tylko taki, że są przeszkody i dzida i on jest na pół hali. Dlatego na to chcemy iść i się pościgać, że tak powiem. Taka kolejka. To jest kolejka do tego? Zobacz, czy może być. O, siema! Mati! Przywitaj się z czatem!
Cześć, czat!
Mati jest taki sam jak Patryk. Jestem obok, a on na słuchawce live'a słucha. Ale wiecie co? Tym bardziej się zastanawiam, czy to by nie było dobre wrzucić, nie? Materiał, że... O Jezus. <laughs> O, tu się rzeczy dzieją jakieś. Nie wiem, co się dzieje. Ale coś się dzieje. Jest taka gra, ale to jest chyba też takich starszych, to jest takich starych, że macie bębny i takie kulki lecą po prostu, jakby koła. I w zależności jakie lecą, to musicie tak uderzać w te bębny. Fajne to było, nie?
Rok temu też był ten ork, tylko on sobie stał chyba na głównym placu, nie? Musimy pójść na główny plac, bo na głównym placu jest z tego dodatku Nekrom, taka postać z ESO, nie wiem, czy ktoś z was gra. To jest jedna z moich ukochanych postaci. Oj tak. Zobaczcie, jak ładnie, nie? Wymiana wzroków. <laughs> O kurde, walka. Oho.
Round 1. Fight.
O kurde. No ja właśnie chciałam się spytać, co to za cosplay?
Boss z Genshina?
O, no to nie wiem, kto by wygrał w takim razie. Bo wiecie, że jak Genshina to nie gram, to ja się nie znam, dlatego nie wiedziałam, ale bardzo ładna walka była. Dla zainteresowanych, jeżeli wy planujecie pojechać na Pyrkon, to wy musicie z pół roku wcześniej wynająć sobie tutaj miejscówę, bo potem są chore ceny. Ja co prawda zrobiłam to z miesiąc tylko wcześniej, ja po prostu czatowałam na Booking, odświeżałam i finalnie mi się udało za dwa noclegi 420 zł dać. Więc jak na to, że miesiąc przed Pyrkonem rezerwowałam, to jest spoko cena, nie? Patryk, niszczyciel zabawy i streama. Nie można się z tobą nigdzie przemieszczać, synek. Co ty robisz? Tłumacz się teraz czatowi. Mu czasami ściągałam maskę, na przykład wczoraj, żeby jeść czy co, to mordka taka spocona, musiałam go po nosie drapać i mu krople potu ścierać z ginola. Tak było źle. On, w ogóle jedną rzecz zaznaczę, on pod tym strojem ma kombinezon jednoczęściowy, taki na całe ciało, od paluszków stóp po paluszki rączek, po szyję spięty. Żeby, widzicie, to wszystko, co jest tu pod spodem, to jest kombinezon, nie? O, zobaczcie, tutaj mamy... To jest ten, tak? Squid Game? Tutaj?
Tak.
Squid Game, nie?
Dobra, chodź penetrator, idziemy. <laughs> Tak to no czekaj jeszcze, żaba pokaże wam jeszcze zanim pójdę. No bo ogólnie bym z nimi szła, tylko że Patryk się zatrzymuje co 2 minuty na foty, więc trochę jest bez sensu z nim iść. Tutaj mamy panie tańczące ładnie. O, to jakiś TikTok jest może nagrywany czy coś. Mamy fajny ogonek. Super. O, tutaj był Joker. Tylko że już nas minął niestety. Też chińskie klimaty. Ja w ogóle nie znam. Więc ja nie jestem w stanie wam nic powiedzieć na temat Saner, Ashri. Nie mogę wam nic powiedzieć na temat tych strojów. Nic, kompletnie. Więc jak coś wiecie, to mówcie. Ja wam niestety nie pomogę. Tutaj mówię, każdy może być kim chce. I tutaj nikt nikogo źle nie potraktuje w związku z tym. Tu też roboty. Ciekawe z jakiego materiału. Patryk robił z pianki Ewa i z Worbli. Tu jest arena. Tu teraz są tańce jakieś, o. Oho, pan dzwonkiem dzwoni. Oho, patera, patera. Zobacz, zobacz. Widzisz to.
Dokładnie tak oni brzmią, dokładnie tak oni brzmią. Witam czule i serdecznie.
Widzieliśmy Bonkola przed chwilą.
Wiem, Mati pisał. I co, był wywiad?
Nie, nie, nie był. Oni nagrywali chyba jakiś wstęp i tam szli.
Aha. Patryk, zapozuj nam, bo cię niektórzy widzowie nie widzieli. A obrócisz się jeszcze dla nas? No. Proszę kamerować, jak tu pięknie napajam mojego predatora. Predator będzie
Predator przy wodopoju.
Daj mi chwilę, ja to wymyśliłem teraz. Ja mogę to zdjąć.
Możesz, możesz, ale powiedzieli, że chcesz.
Ale miałem ostro.
Patrzcie, będzie striptease.
Dziękuję.
No dawaj, panie predator! Poczekaj, poczekaj, poczekaj. I myk artefaktem!
Wybuchniesz zaraz.
Co tu się odwala?
Jaka obława.
Granata paszla!
Najlepiej, więc jeżeli znajdziesz klauna, nie jego, biała twarz, krętelek na nosie, kobieta, to proszę, chyba że go widziałeś, ale to też, to proszę powiedzieć, że niejaki Michał.
Okej. Zanotowane.
Zanotowane. I a widziałeś go?
No, tak jak mówię, dopiero zanotowałem.
Co tu się dzieje teraz?
Powodzenia w.
Dzięki.
Kurde, no powiem ci, że dobre to było. I co, jak będziesz widział? Nie wiem kogo, ale masz kogoś widzieć, tak?
Tak, dokładnie.
Poszukuję kogoś. W końcu dokonałam tutaj zakupu. Niesamowite te stroje są. Ja kupiłam sobie koszulkę. Za każdym razem, jak jestem na Pyrkonie, to się zachwycam tymi przepięknymi strojami, które oni tutaj robią. Pierwszy Pyrkon odbywał się w szkole podstawowej. Ale jak fajnie te plakaty wyglądają z tamtych lat. Klimacik.
No.
100 razy bardziej mi się podobają niż te teraz. Szczerze mówiąc. Nie mam zwierzątka w domu, tak myślałam, że może zamiast kota, nie? Co myślicie? Fajny, słodziutki taki są.
Żeby teraz każdy z nas podziękował Pyrkonowi za to, że tu możemy być Raz kolejny! Dziękujemy!
Dziękujemy!